osiemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku życie argentyńskich kibiców piłki nożnej zmieniło się na zawsze. Otrzymali to, czego pragnęli najbardziej, ale zanim osiągnęli wymarzone cele, przeszli przez najbardziej emocjonalną kolejkę górską. Finał Mistrzostw Świata dwa tysiące dwudziestego drugiego był wyjątkowy z wielu powodów. Wielu fanów Lionela Messiego i argentyńskiej piłki nożnej widziało w tym meczu ostatni taniec. Messi miał już trzydzieści pięć lat i prawdopodobnie nie miałby lepszej okazji, by wygrać Puchar Świata, jedyne trofeum, którego brakowało w jego kolekcji. Messi i jego drużyna zaczęli turniej od fatalnego startu, niespodziewanie przegrywając z Arabią Saudyjską w meczu otwarcia, jednak zdołali się podnieść, wygrywając dwa kolejne mecze grupowe i awansując do fazy pucharowej. Faza pucharowa nie była łatwa, Argentyna została mocno przetestowana przez Australię w jednej ósmej finału, a w ćwierćfinale rozegrała jeden z najbardziej brutalnych meczów w historii Mistrzostw Świata, który ostatecznie został rozstrzygnięty w rzutach karnych. Następnie w półfinale łatwo pokonali Chorwację, rezerwując miejsce w finale po raz pierwszy od dwa tysiące czternastego roku. Oprócz tego, że był to prawdopodobnie ostatni finał Messiego, Argentyna odczuwała również presję z powodu trzydziestosześcioletniej przerwy od ostatniego triumfu w Mistrzostwach Świata. Dodatkowo mieli kiepskie doświadczenia w finałach, przegrywając wszystkie cztery, które rozegrali przed dwa tysiące dwudziestym pierwszym rokiem. Wtedy jednak przełamali złą passę, zdobywając swoje pierwsze wielkie trofeum od dwudziestu ośmiu lat, Copa America w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, a potem szybko dorzucili wygraną w finalissimie. Przed finałem w dwa tysiące dwudziestym drugim roku mieli nadzieję, ale ta nadzieja została nieco przygaszona, gdy dowiedzieli się, że ich przeciwnikiem będzie Francja. Francja była aktualnym mistrzem świata, a Argentyna miała złe wspomnienia z nimi związane. W drodze po tytuł w dwa tysiące osiemnastym roku Francuzi zmiażdżyli Argentynę w jednej ósmej finału. W tamtym meczu nastoletni MBAPPE zdominował południowoamerykańską drużynę, zdobywając dwie bramki, wywalczając rzut karny i zasłużenie zostając graczem meczu. Cztery lata później Argentyna miała zmierzyć się z Francją w najważniejszym meczu swojego życia, tym razem z bardziej doświadczonym MBAPPE. Oczywiście czuli strach, ale mieli po swojej stronie Messiego, więc weszli w ten mecz pełni nadziei i pozytywnej energii. I rzeczywiście zaczęli najlepiej jak mogli od samego początku, nieustannie naciskając na francuskiego bramkarza Hugo Llorisa. Lloris miał pełne ręce roboty, odpierając strzał za strzałem. W dwudziestej trzeciej minucie Argentyna otrzymała rzut karny za dość kontrowersyjny faul Dembele na Di Marii. Messi podszedł do piłki i pewnie trafił. jeden zero dla Argentyny. Nie ma jednak finału Argentyny bez gola Di Marii. Strzelił w finale Igrzysk Olimpijskich w dwa tysiące ósmym roku, w finale Copa America w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, a teraz w dwa tysiące dwudziestym drugim roku zdobył swoją tradycyjną bramkę w finale. W trzydziestej szóstej minucie po genialnej akcji zespołowej były zawodnik P S G znalazł się w idealnym miejscu, by wykorzystać piękne podanie Maca Allistera i umieścić piłkę w siatce Llorisa. Już w pierwszej połowie było dwa zero, a Argentyna była w siódmym niebie. Oczekiwali, że to będzie jeden z najtrudniejszych meczów w ich życiu, ale wyglądało na to, że to spacer po parku. Do przerwy nie tylko prowadzili dwa zero, ale mieli pełną kontrolę nad grą, więcej posiadania piłki i całkowite wyeliminowanie zagrożenia ze strony Europejczyków. Francja nie stworzyła ani jednej dogodnej sytuacji, ani nawet nie oddała strzału w pierwszej połowie. Sytuacja była tak zła, że Didier Deschamps zdecydował się na dwie zmiany jeszcze przed przerwą. Zdjął Oliviera Giroud i Ousmana Dembele, wprowadzając Marcusa Thurama i Randala Kolo Muaniego.
Deschamps miał nadzieję, że te zmiany odmienią losy meczu, ale po przerwie niewiele się zmieniło. Argentyna nadal dominowała, bombardując bramkę Francji, a jednocześnie doskonale broniąc. Lloris musiał interweniować przy strzałach De Paula i Alvareza na początku drugiej połowy, podczas gdy Francja wciąż nie była w stanie oddać celnego strzału. Obrońcy tytułu byli coraz bardziej sfrustrowani, co zaczęło być widoczne w ich grze. Rzucali się na przeciwników i popełniali niepotrzebne faule. Adrien Rabiot zobaczył żółtą kartkę już dziesięć minut po rozpoczęciu drugiej połowy, ale nadal nic się nie zmieniło. Przy prowadzeniu dwa zero kibice Argentyny zaczęli wierzyć, że mogą dotknąć trofeum. Trener zaczął myśleć o utrzymaniu wyniku i w sześćdziesiątej czwartej minucie zdjął Di Marię, wprowadzając obrońcę Marcosa Acuñę. Było jasne, że chce zabezpieczyć prowadzenie, ale szybko okazało się, że to był zły pomysł. Francja również dokonała zmian, zdejmując Griezmanna i Theo Hernandeza, wprowadzając Kingsleya Comana i Eduardo Camavingę w siedemdziesiątej pierwszej minucie. Na początku te zmiany nie miały dużego wpływu na grę, a Argentyna nadal dominowała aż do momentu, gdy napotkali pierwsze turbulencje tego wieczoru. W siedemdziesiątej dziewiątej minucie Mbappe posłał piłkę do Kolo Muaniego, który wszedł w pojedynek z Nicolasem Otamendim. Francuz wydawał się wygrywać starcie fizyczne z argentyńskim obrońcą, który ostatecznie powalił go w polu karnym. Sędzia wskazał na rzut karny. Do piłki podszedł oczywiście Kylian Mbappe. On i jego koledzy z drużyny nie oddali ani jednego celnego strzału przez cały mecz, ale zaledwie dziesięć minut przed końcem dostali szansę na odkupienie win. Mbappe stanął naprzeciw specjalisty od rzutów karnych Emiliano Martineza, więc zadanie nie było łatwe. I faktycznie nie było. Martinez rzucił się w dobrą stronę i nawet dotknął piłki, ale strzał Mbappe był tak szybki i potężny, że znalazł drogę do siatki. Minęło osiemdziesiąt minut. dwa do jednego. Gra znowu się rozpoczęła. Argentyńczycy byli wyraźnie wstrząśnięci. Przez większość czasu skutecznie zatrzymywali Francję, ale Otamendi stracił głowę na krótką chwilę. Francja zaledwie przy swoim pierwszym celnym strzale w meczu wróciła do gry. Kibice Argentyny zaczęli obgryzać paznokcie, ale wierzyli, że ich zespół, który pokazał solidną defensywę w przeszłości, utrzyma minimalne prowadzenie przez dziesięć minut. Niestety, mylili się. Zaledwie minutę po golu Francji Messi stracił piłkę w środku boiska po interwencji Comana. To zapoczątkowało akcję Francji, która zakończyła się piękną wymianą podań między Mbappe a Thuramem. Mbappe oddał fenomenalny strzał z woleja, który pokonał Martineza. Ten gol był jednym z najpiękniejszych, jakie widzieliśmy w finale Mistrzostw Świata. W tym momencie kibice Argentyny mieli déjà vu. Wspomnienia z dwa tysiące osiemnastego roku, gdy Mbappe strzelił dwa gole i wyrzucił ich z turnieju, albo w dwa tysiące czternastym roku, kiedy dominowali przez większość finału przeciwko Niemcom, ale ostatecznie przegrali, wszystko to wróciło. Każdy fan Lionela Messiego i argentyńskiego futbolu drżał w tamtym momencie. Mbappe, choć przez większość meczu był niewidoczny, gdy się obudził, był przerażający. Po wyrównującym golu Mbappe w osiemdziesiątej pierwszej minucie cała Argentyna drżała za każdym razem, gdy dotykał piłki.
Błagali o dogrywkę, byli dominujący przez cały mecz i przegranie wszystkiego w ostatnich dziesięciu minutach byłoby koszmarem, a mogło się tak stać, gdy Thuram padł w polu karnym. Kibice Argentyny wstrzymali oddech, ale sędzia miał dobrą widoczność sytuacji i odgwizdał faul ofensywny, pokazując Thuramowi żółtą kartkę za symulację. Mbappé jednak nie przestawał, dryblował, strzelał, dośrodkowywał, próbując zdobyć decydującego gola dla Francji jeszcze w regulaminowym czasie gry, ale Argentyna utrzymała się na nogach. Messi po drugiej stronie boiska miał szansę przesądzić o wyniku strzałem zza pola karnego, ale Lloris wykonał wspaniałą interwencję. Mecz przeszedł do dogrywki, podobnie jak ostatni raz, gdy Argentyna grała w finale Mistrzostw Świata. Być na prowadzeniu przez osiemdziesiąt minut, a potem stracić dwubramkową przewagę w minutę było ogromnym ciosem. Kibice Argentyny próbowali zachować nadzieję, ale strach wyraźnie dominował. Jednak w dogrywce sytuacja wróciła do normy. Argentyna znów zaczęła dyktować tempo gry i stworzyła dwie dogodne okazje, ale Lautaro Martinez, który wszedł za Juliana Alvareza, zmarnował dwie dogodne sytuacje. Pierwsza połowa dogrywki zakończyła się bez bramek, ale prawdziwe emocje dopiero się zaczynały. Zaledwie trzy minuty po rozpoczęciu drugiej połowy dogrywki kapitan Argentyny po raz kolejny poprowadził swój zespół do przodu. Strzał Lautaro Martineza został obroniony przez Llorisa, ale Messi idealnie ustawił się do dobitki. Koundé próbował wybić piłkę z linii bramkowej, ale było już za późno. Piłka przekroczyła linię. Argentyna ponownie objęła prowadzenie trzy dwa. Wydawało się, że tym razem uda się utrzymać prowadzenie, ale osiem minut później Gonzalo Montiel zablokował strzał Mbappé ręką we własnym polu karnym. Sędzia nie miał wątpliwości i wskazał na jedenasty metr. Mbappé już z dwiema bramkami na koncie podszedł do piłki i pewnie pokonał Emiliano Martineza, kompletując hat-trick. Był to pierwszy hat-trick w finale Mistrzostw Świata od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku. Mbappé nie zwalniał tempa. Posłał piękne dośrodkowanie do Kolo Muaniego, który minimalnie chybił głową. Próby dryblingu Francuza kończyły się na ostatnich desperackich interwencjach argentyńskiej defensywy. Enzo Martinez i Paulo Dybala ratowali swój zespół w kluczowych momentach, ale to Emiliano Martinez został bohaterem końcówki. W ostatnich sekundach dogrywki Kolo Muani znalazł się sam na sam z argentyńskim bramkarzem. Wydawało się, że losy meczu są przesądzone, ale Martinez dokonał cudu, broniąc strzał w sytuacji jeden na jeden. Po stu dwudziestu minutach nie było rozstrzygnięcia, więc przystąpiono do rzutów karnych. Mbappé rozpoczął dla Francji i po raz trzeci pokonał Martineza z jedenastu metrów. Lionel Messi również nie zawiódł, jednak kolejne strzały Francuzów Comana i Tchouaméniego zostały obronione lub przestrzelone, podczas gdy Argentyńczycy pozostali bezbłędni. To zapewniło Argentynie pierwsze mistrzostwo świata od trzydziestu sześciu lat.